Anna Pawłowska. Misja wyzwolenia. Jest takie miejsce w tobie, które zapada innym w pamięć. Skryłeś w nim swoje emocje, pragnienia i tajemnice. To one grają w twoim duchu, wzniecając twój płomień. Tu poza czasem i przestrzenią możesz zmienić myśli, uczucia i emocje. Nawet z przestrzeni lat, które ciebie ograniczały. To nic, że z przeszłości wylewa się stary żal. Bądź niczym klaun, który sam maluje uśmiech na twarzy, by inni bili mu brawo. Bo ograniczenia nie są rzeczywiste. Masz moc przekraczania ich poprzez zmianę perspektywy, rozmywając krawędzie swojej starej rzeczywistości, nie dając temu uwagi. Zaproś mocą tsunami holograficzne oceany nowych potencjałów i wytrwaj w swojej decyzji, bo wszystko, co widzisz w swojej wyobraźni, od zawsze było, jest i będzie twoje. Wtedy zaskoczysz nawet sam siebie. Czytała Ewa Fadecka.